Trump wygrywa dwadzieścia pięć milionów dolarów od Meta. Donald Trump i Meta osiągnęli ugodę w sprawie pozwu, który były prezydent złożył przeciwko firmie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, po tym jak jego konta na Facebooku i Instagramie zostały zawieszone w wyniku ataku na Kapitol. Meta zgodziła się zapłacić dwadzieścia pięć milionów dolarów, z czego dwadzieścia dwa zostaną przeznaczone na fundusz Biblioteki Prezydenckiej Trumpa, a reszta pokryje koszty prawne i inne zobowiązania wobec współpozywających. Tak to się mówi? Współpozwanych? Współpozywających? Meta nie przyznała się do żadnych naruszeń, a jej stanowisko w sprawie usunięcia kont Trumpa pozostaje niezmienne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, przed wyborami prezydenckimi, Meta przywróciła dostęp do kont Trumpa, uznając to, e, za interes publiczny. Co ciekawe, Mark Zuckerberg, który wcześniej był krytykowany przez Trumpa, pojawił się na jego inaugura-, inauguracji, a Meta przekazała milion dolarów na fundusz inauguracyjny prezydenta. A więc wiecie, ręka rękę myje i chodzi o kasę, więc jak mi zapłacisz, to ja cię udostępnię. Wiesz, ja ciebie tak w sumie naprawdę nie lubię, ale jak dajesz mi kasę, to możemy pogadać.